I tak szybko się kończy, prawda? Zaczyna się wrzesień i za chwilę mamy czerwiec. Rok do roku, rok do roku. Witamy bardzo serdecznie panią Irenę, byłą kierowniczkę tutaj klubu osiedlowego. To przez tą panią właśnie ja też tutaj pracowałem. Zacząłem pracować i tak tutaj zostałem. Witamy bardzo gorąco wszystkich, wszystkie dzieci, które są dzisiaj tutaj najważniejsze. Duże brawa właśnie też dla nich, bo dotrwali do końca. Nie wszyscy oczywiście dotrwali, ale większość dotrwała i dla nich muszą być podwójne brawa, dla tych, co dotrwali do końca. Na samym początku zobaczycie Państwo dziecięcą grupę wokalną Gama, którzy zaśpiewają dwie piosenki. Przyjaźni czas i Obudź się. Są to piosenki oczywiście autorskie. Czwarta płyta, która mam nadzieję ukaże się na jesieni, będzie dostępna w Księgarni Zamkowej już po wakacjach. I jak zarówno też pierwsza, druga i trzecia płyta. Te płyty są na razie dostępne przez internet. Sprzedają się bardzo dobrze, bardzo dobrze. A w Szczecinie zobaczymy, tak? Więc po wakacjach zapraszam do Księgarni Zamkowej, a teraz na żywo, nie z magnetofonu, dziecięca grupa Gama. Duże brawa.
Każdy dzień jest wspaniały, gdy widzisz wokół uśmiech ja i ty. Każdy z nas promienieje, bo słońce świeci w górze bardzo mocno i nic nie zasmuci nas dziś. Ten czas jest tylko dla nas. Uśmiech wokół, radość, zabawa. Wielki uśmiech jak słońca promyk, radość gdy zaświeci płomyk, szczęście gdy przyjaźń jest i nas zachwyci nieraz. Zaufaj więc swoim myślom, poczuj, gdy stoi blisko znów jak sen. Będzie tak nieraz. Przyjaźni czas, przyjaźń jest jak wielki To miła, fajna, nudna czasem pop, ale gdy przyjaciel jest, twoje życie staje się łatwiejsze. Masz do kogo odezwać się, już nie stoisz sam jak palec. Znów wiruje wokół was nieraz. Przyjaźni czas, wielki uśmiech jak słońca promyk, radość, gdy zaświeci płomyk, szczęście, gdy przyjaźń jest i nas zachwyci nieraz. Zaufaj więc swoim myślom, poczuj, gdy stoi blisko znów jak sen. Będzie tak nieraz. Przyjaźni czas. I nic nie zmienisz, gdy uczucia brak w twym sercu. Zmień to teraz, wiesz już jak. Póki czas, wielki uśmiech jak słońca promyk, radość, gdy zaświeci płomyk, szczęście, gdy przyjaźń jest i nas zachwyci nieraz. Zaufaj więc swoim myślom, poczuj, gdy stoi blisko znów jak sen. Będzie tak nieraz. Przyjaźni czas. Wielki uśmiech jak słońca promyk, radość, gdy zaświeci płomyk, szczęście, gdy przyjaźń jest i nas zachwyci nieraz. Zaufaj więc swoim myślom, poczuj, gdy stoi blisko znów jak sen. Będzie tak nieraz. Przyjaźni czas, uśmiech jak słońca promyk, radość, gdy zaświeci płomyk, szczęście, gdy przyjaźń jest i nas zachwyci nieraz. Zaufaj więc swoim myślom, poczuj, gdy stoi blisko znów jak sen. Będzie tak nieraz. Przyjaźni czas.